Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym przepisem na smakołyki dla psa. Głównym składnikiem będzie cukinia. Jeżeli chodzi o resztę, to teraz właśnie Wam pokażę, czego będę ja używała. Wy możecie troszeczkę zmienić oczywiście e, użyte składniki. Kurkumy nie musicie używać, tak samo płatki owsiane, płatki drożdżowe oraz siemię lniane. Także możecie zastąpić większą ilością mąki, a siemię lniane po prostu jajkiem. E, także ja tutaj używam mąkę pszenną razową. Wy także możecie użyć zwykłą. Ja jednak uważam, że wykorzystanie tych wszystkich składników sprawia, że ciasteczka są po prostu zdrowsze dla naszego psa i bardziej bogate w wartości odżywcze. Nagrzewam piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni na górne i dolne grzanie. I w tym czasie, kiedy piekarnik się nagrzewa, ścieram połówkę cukinii, tej, którą widzieliście, jest to, była to dosyć duża cukinia. Na grubych oczkach ścieram na tarce. Trwa to naprawdę momencik. Wygrzebuję resztki. I teraz dodaję dwie łyżeczki kurkumy. Następnie płatki. Są to płatki owsiane, takie drobne. Wy też możecie użyć takich zwykłych górskich na przykład płatków i zmiksować je na przykład. Teraz używam płatki drożdżowe. One dają taki delikatny posmak sera. Jeżeli nie jecie mięsa, produktów odzwierzęcych, to bardzo, bardzo Wam je polecam, są przepyszne. Następnie używam mąkę. Mąkę będę dodawała stopniowo, ponieważ łatwiej mi jest tak mieszać, jeżeli ją stopniowo dodaję, żeby wszystko było wymieszane na gładką masę. Wy też róbcie to właśnie stopniowo, nie sugerujcie się proporcjami dokładnie, bo to zależy od tego, jak taką soczystą, mokrą będziecie mieć cukinię, jaką mąkę i od wielu innych rzeczy. Teraz mieszam siemię lniane z wodą, około na razie trzy łyżeczki z około dwustu mililitrami wody. Robię to też stopniowo. Później będę jeszcze dodawała to siemię. Dzięki temu uzyskujemy zamiennik jajka. I teraz mieszam wszystko łyżką, nie musicie używać rąk, więc nie musicie się brudzić przy tym. Łyżką świetnie to wymieszacie, tak samo widelec się dobrze sprawdzi. Teraz dodaję jeszcze więcej siemienia lnianego i znów mieszam. Teraz jeszcze dodam nasiona chia, są one bardzo zdrowe. Gorąco Wam je polecam także do spożywania samemu. Ja dodam dwie łyżeczki. One po dosłownie dwóch, trzech minutach nasiąkają wodą i tworzy się taka glutowata konsystencja, taki pudding, więc naprawdę doskonale zastępuje to jajko. Jeżeli brakuje Wam czasami jajka, a potrzebujecie do przepisu, to jest to świetny zamiennik.
Jak widzicie, taki glutek nam powstaje. Jest dosyć neutralny w smaku, także świetnie chłonie inne, um, inne smaki. I znów to wszystko mieszam. Dodaję następnie mąkę, jeszcze tutaj dodam drugi raz mąkę. Tak jak mówię, po prostu łatwiej mi jest to mieszać i kontrolować e, konsystencję tego. Także Wy też po prostu dopasujcie to do, do swoich oczekiwań i wymagań. Ja nie chcę, żeby to było jakoś bardzo lepkie, ale też nie chcę, żeby to była taka e, kulka, która się nie lepi. Chcę, żeby te smakołyki były sprężyste w środku. Teraz wykładam to na blachę, jest to taka dosyć mała blacha um, i rozsmarowuję na w miarę równomierną grubość. Ok, teraz wkładam ciacha na właśnie te sto osiemdziesiąt stopni do piekarnika. Ustawiam na początku czas mniejszy, bo też chciałam kontrolować, jak to się będzie piekło. Ja przepisy robię wszystkie <laughs> sama z głowy, więc nie chcę, żeby mi się coś przypaliło bądź nie dopiekło. Więc później ustawiłam je na, docelowo było trzydzieści do trzydziestu pięciu minut i tak one wyglądają. Możecie je potrzymać dłużej, wtedy będą bardziej takie chrupiące. Ja chciałam, żeby one były bardziej sprężyste w środku, a tylko z zewnątrz chrupiące, jednak są po prostu upieczone, więc nic surowego <laughs> nie podajemy tutaj psu. Kroję je na gorąco, kiedy są jeszcze ciepłe, tym nożem do pizzy. Jest to naprawdę świetny sposób i Wam go polecam. Eee, tak, także jeżeli po prostu dłużej je przetrzymacie w piekarniku, to będą chrupiące. Ja je będę używała do zatykania konga, do podawania z karmą, więc zależało mi na tej takiej sprężystości i lekkiej lepkości. E, tutaj Zuzia testerka zaakceptowała przepis, więc <laughs> polecam go także Waszym psom. Jest naprawdę smaczny i zdrowy dla naszych psiaków. Ja je przechowuję w plastikowych pojemniczkach. Podzieliłam je oczywiście wszystkie, kiedy ostygły. Bardzo łatwo się je odrywało od papieru, także nie ma z tym problemu. Wkładam je do plastikowego pojemniczka i tak spokojnie cztery dni możecie je w lodówce trzymać. Jest to świeży produkt, więc zwyczajnie, kiedy będziecie go trzymać w pokoju, w temperaturze pokojowej, może Wam to spleśnieć. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis przypadł Wam do gustu i wypróbujecie go w domu. Jeżeli tak będzie, opublikujcie zdjęcie na przykład na Instagramie, oznaczcie mnie, wtedy będę mogła zobaczyć Wasze wypieki i Waszego psiaka. Zapraszam Was teraz do obejrzenia innych filmików, na przykład przepis na wątróbkowe ciasteczka, a także do wzięcia udziału w moim konkursie wiosennym organizowanym razem z firmą psiamatka kropka p l. Do wygrania są naprawdę przecudne nagrody i będziecie mieli okazję pobyć z psem na dworze, zrobić mu fajne zdjęcie, a przy okazji może uda Wam się wygrać wspaniałe nagrody. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!